Siema widzowie, dzisiaj gramy w Minecrafta z Oliwierem, przywitaj się.
Hu, hu.
Siemanku.
Ho, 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 na Szczecin.
<laughs> Kasper, a ty, a ty już wrzuciłeś tamten filmik poprzedni?
Nie, robię go na zapas, teraz robię na zapas.
Zro... Spoko, loko, pluj w oko.
Kurwa, ja taki patrzę na desce, co, co ten, co mordy mu wrzuciłem. To no wiesz, kurwa. Komendy.
Mm, mm, mm.
Kutas, ej, komenda K U T A S, komenda kutas.
Nie, nie.
Wiesz, że ja patrzę na teraz na serwerze Discordowym.
Ej, ty wchodzisz. Podałem ci I P, to o co chodzi?
Poczekaj, bo muszę się wyciszyć.
Jedź. O, oki. Kasper.
Jestem.
No, ok, czekaj.
Halo.
A jaka, a jaka jest wersja tego?
Ja, ja ci na... jeden osiemnaście.
A mogę jeden siedemnaście?
Może.
No nie no, ja mam jeszcze jeden osiemnaście kropka dwa.
A.
No więc tak. Kurde, jak to szybko się... To. Wcześniej no...
Ja ci poda podałem ci na D C. O, jesteś!
No, można iść.
Elo! Czekaj, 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 nie, nie! Albo czekaj.
Czekaj, bo mi się wczytuje. Dołączaj, dołączenie do świata pisze. A ty jesteś, właści...
Jesteś!
A ty jesteś właścicielem tego serwa?
Jezu! Nie. Ej, czemu wyszłeś?
Nie, zblokowało mnie.
Przed chwilą byłeś. O, jesteś ponownie. Czekaj, czekaj, nie, nie dotykaj. E, czekaj. Jesteś? Znaczy idziesz?
Poczekaj, bo muszę się, muszę się zarejestrować. R, E, kurwa. G, I, R.
A ja się nie muszę rejestrować, ja po prostu jestem.
Ja pierdzielę, ale to jest zajebiste.
Jesteś?
Czekaj. Co?
Możesz? Czekaj.
Przepraszam, to ja miałem ze dwóch. D, I... Widzowie, sorry za to, bo kurwa musiałem włączyć, ja pierdolę, brat. A teraz już dzwonimy. Halo?
No, jestem.
No, jestem, bo musiałem bratu coś włączyć. Dobra, gdzie, na którym jesteś trybie?
E, czekaj, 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 zaraz wejdę, zaraz wejdę, czekaj. Chwilka.
Siema!
Czekaj, czekaj, nie ruszaj się, nie ruszaj. Jestem tu, jestem tu, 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 tu. Chodź do mnie.
Siema! Ej, ładny mam skin?
Tu, tu, tu. Fajny, no. Chodź tu. Dobra, dobra, czekaj, czekaj. Czekaj, czekaj, czekaj. Ja cię nie widzę. Nie widzę cię. Kasper, gdzie jesteś?
U!
O, tu jesteś, dobra, chodź. Dawaj, skaczemy.
Pierdalać. Ja już... Kurwa, dzikada. Kurwa, taki kurwa koksu jesteś. Wpierdalaj. Kurwa, widać serduszka zajebiście. Mm-hmm.
Kurwa, koks. Taka to nie jest koks i ja będę tabakiera. Tabakiera, taka koks. Ej, Oliwier! Taki jesteś, kurwa? No kurwa, no kurwa, kutasie no i mnie. Tabaka to jest koks i on tabakiera. Tabakiera. Mm-hmm. Oliwier! Oliwier, słyszy mnie! Kurwa, kutas pier...
No i super, zdedałem. Nie.
Jesteś?
To...
Czemu ty się tak wyciszasz?
Co?
Czemu się wyciszasz? Kurwa, wy...
No bo klepałem się. Dobra, a ty gdzie jesteś?
Kurwa, tu jestem. Jestem koło ciebie, kurwa. Zapierdolę, zabijaj, zabij.
Gdzie?
Kurwa, mnie zabiera. Ej, gramy na klocu, nie? Ej! Kurwa, mam lepszy miecz, wypierdalaj. <laughs> Ja pierdolę, farabole. Dziesięć klipek jest na stole. Oliwier, gdzie jesteś?
Ja pierdzielę. Co?
Gdzie jesteś?
Jestem na spawnie, czekaj.
Czekaj, kurwa.
Czekaj, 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 czekaj.
Idzie na klocu, nie?
Na klocunie?
No.
A możemy.
Jak się bawić, to się bawić, kurwa.
No właśnie. Siema, Tony. Dobra. Na boksik dwójkę wchodzimy. Aha, dobra. No to super.
Co?
To na strefę P V P, yy, strefa V I P. No to nie chcę.
Idziemy na klo- klocu, nie?
Yy, tak, to. Co?
Idziemy na klocu, nie?
Ja już jestem.
Co za chłop?
No. Wejdź na strefę P V P na razie.
Ja jestem na chłopie.
Będę tam.
A na chłop jesteś na ile chłop?
Czekaj.
To bez.
Jestem na hub dwa.
Ja będę się z typami nawalać.
Gdzie jesteś tam?
I dawaj na A C M C chodź. Dawaj na A C M C.
Dobra, już idę. Ej, wiesz, że będzie Stumble Guys?
Gdzie?
Na A C M C.
A no faktycznie, bo y, ten, y, ten, y, Kławku za, zajął serwer y, U W G trzynaście.
Będzie
To dawaj na anarchię. Dawaj na anarchię.
Ile anarchia?
Na anarchię.
Jeden czy dwa?
Jeden. Albo nie, czekaj. Bo na jedynce ma mało, na jedynce mam mało serc. Chodź mi na dwójkę.
Ja pierdzielę. Serca.
No, da, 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 telefon.
Jo!
Dobra.
Dobra, idziemy na kurwa dwójkę.
Gdzie jesteś? O, weszłeś.
Jestem.
Czekaj, widzisz mnie?
Tu jest, ja robię zobaczę kit. Czekaj, wezmę se kita.
O, ja też coś wziąłem.
Wiesz, że miałem kiedyś rangę na A C M C?
Ty, czekaj.
Kurwa!
Ja pierdzielę, zdadałem od typa samego, ale taki zwykły typ. Zabił mnie, nie mam itemów i straciłem, kurde, serce.
Waka waka e, e.
Oliwier, dać ci itemy?
No. No, daj jakieś, jestem tutaj.
To czekaj, to chodź na R T P i się zabijemy.
Waka waka. O kurwa!
Dobra, to ja, to ty się do mnie tepnij.
O kurwa!
Dobra.
Piotrek, skończyłeś rozmawiać?
O kurde! O kurwa!
Tu, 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 telefon.
O kurwa!
I zabijesz mnie. Dam ci jakieś...
Nie zabiję.
Zabijesz.
Nie.
Tak. Mam to ja zrobić?
To floto,
Mam.
No, daj mi jakieś item.
Czekaj. Czekaj, no nie. No zabij mnie, zabij mnie, zabij mnie.
Mogę?
No możesz. Serce za free leci.
Ja nie chcę tego.
No zrób to!
Nie mogę.
Kurwa, kto tam do ciebie dzwoni?
kurwa.
Zrób to, albo się sam zabiję.
Jest się Łukasz?
Nie.
Do, dostajesz serce za to, zabij mnie.
Waka waka e.
No zabij mnie, zabij mnie. Dobra, daj mi łóżeczko, czekaj, nie, będziemy się, będziemy się bić na łapki. Dobra?
Musisz mieć y, ten, dużo H P, bo ja mam full.
Pobiegaj se trochę.
Zabij go.
Zimno plocho, zimno plocho, pole.
Y, Kto ma um, ułamek nederytu? Ja mam.
Co?
A, kto D C?
A nocki dwadzieścia złotych?
Aha.
Na siłowni.
Już?
Masz?
No, na łapki.
No właśnie nie mam. Ani grosza.
Ja mam.
No to chuj.
Na łapki. Na łapki, no dawaj, kuźde. Kurde, ale koksu nie mogę. Ja pierdolę, ale koks. Oliwier, chcesz na rekrutację? Ja pierdolę.
Co jest?
Oliwier, do, podam ci I P serwa. I dostaniesz rekrutację.
A co to rekrutacja?
Że możesz przyjmować, tylko ci muszę...
Patrz, tu jest taki idealny materiał.
A dasz mi, dasz mi admina? Nie właściciela, tylko admina?
Ale musisz się zarekrutować do jednej osoby, czekaj.
To podaj I P na D C.
Czekaj. C. A. Czekaj, połączę ci się z nim. Dobra, dodam go do rozmowy.
Spoko.
Yy, Myrytame.
Aha.
Czekaj, bo nie, to złe osoby dodałem. Dobra, rozłączymy się. Usunę, usunę tą grupę. Opuść grupę. No czekaj, Oliwier. Myry, czekaj.
Elo.
No,
Tylko jeden musi być. O, teraz jest git. Git. O!
No, elu.
O!
Po co do mnie dzwonicie, Jezu?
Ej, Myrytima, masz tu rekruta.
Co?
Masz tu rekruta.
Ej, a podasz I P serwa? Bo chciałbym mieć...
No nie.
Dobra, ale ile, i, i,
Y...
no.
dobra, ile masz lat? M cztery Z, Z, I.
Who are you?
Ja mam dziesięć.
To nie jest czasem pan?
Ile?
dziesięć lat.
A do, dobra, to spierdalaj.
Nie chodzi mi tylko, chodziło mi o...
Co za...
Aha.
Dobra, nieważne, dobra. Dobra, co za debil. Co za debil.
Kacper,
Co?
to podasz mi I P serwa?
Dobra, co za debil to był? Wiesz o tym, że on jest debilem.
No ok, ale podasz na D C serwa I P?
A, masz. Już napisane.
Chyba w dupie.
Dawid, a jest masz?
Masz.
O, dobra. Zaraz będę na...
Mi się było coś kurwa, ale ona w Warszawie?
Dobra, dodałem serwa. Ej, Kasper, a ten...
Schrimberg? Nie?
Y...
Co?
Ja Łukaszek.
O, dobra.
No.
Y, a ten...
Miasto. A Max, a ten, a e, jak on ma?
Jak coś... Na co mam wejść? Na plemię S M P czy na drop S M P?
Koci,
Na
Drop S M P.
Kociszewski?
Dropbox?
Kocikowski? Kocikowski?
Tak, tak.
Drop?
Kocikiewski?
Tak, Dropbox P V P.
Kociszowski? Kociszewski?
Spoko.
Czyli to serwer.
Kocikowski?
Poniecała się u siebie?
Aha.
Co?
Poniecała
Ej, a dałbyś mi admina?
Nie.
A to nie jest mój serwer.
Please.
Matri i
To jest w ogóle nie jest mój serwer.
To kogo to jest? No to co ty mi
Jakiegoś chłopa.
Kocikowski.
gadasz, że to jest twój?
Dobra, podam ci mój prawdziwy.
O, Kocikowski, no. O niego. <laughs>
Masz, chłopie. Dostam, dam ci dostęp też do Aternosa.
A twój ten, y, twoje, twój I P serwa, twoje prawdziwe, to mordam, morda m c kropka g a?
Kim to ona ten? Ona Kocikowski chodził z nią do szkoły. Dziecko musiał do niej zapierdalać, jeździ do niej.
Nie.
A teraz to ma inną.
Tak?
No to podaj mi twoje.
Znałem język.
Ok. Dobra, dodałem serwa.
To pięćset osiemnaście? Mhm.
Hmm.
Ej, Kasper, twój serwis jest na razie wyłączony.
Co? Ale się włącza.
A Dawid, tego w seksie masz?
Dobra.
Kto to jest? Nie widzę.
No, lisek.
Lisek?
Hmm.
Ty, mam na tym serwie, y, chyba na tym serwie Dropbox P V P V I P a.
No wiem.